Idzie Meksykano drogą, wymachuje lewą nogą. <laughs> Siemano, siemano, z tej strony Mexicano, witam was serdecznie. Kolejne rozkminki. Memłanie, memłanie, ja czytam wasze komentarze, memłanie, ja się odniosę do tego memłania i tak dalej, i tak dalej, ale najpierw pozwolicie, że pomemłam trochę na temat szkolnej, przede wszystkim jak minął weekend. Szybko, za szybko, zdecydowanie za szybko, a poniedziałek boski i beztroski. Obleciałem wszystkie wioski. Ogólnie fajny mam humor, fajny poniedziałek i jest mi dzisiaj dobrze, dobrze z tym, także jest humorek, to najważniejsze, bo te poniedziałki różne bywają, wiecie sami o co chodzi. Więc przejdźmy do szkolnej. Na szkolnej faktycznie dwa filmy się pojawiły. Jakieś tu są pogłoski, że niby Konon znowu do szpitala, ale to chyba jakiś bajer. A może i nie, już sam nie wiem, co mam myśleć, bo tutaj to, co prezentuje Mleczny Człowiek, to wiadomo, to aktualizacja jest zawsze jakaś taka gdzieś tam po ciężkiemu dla niego i to naprawdę nie wiadomo, czy te filmy faktycznie są z tego dnia, o którym nawet oni mówią, bo tutaj pierwszy film, który trochę wam opiszę, bo drugiego to tam za bardzo nie ma co opisywać. Pierwszy, który wam opiszę, był prawdopodobnie z soboty. Z tej soboty, czyli poślizg mamy jednodniowy, bo on już był chyba wczoraj, więc pojawił się w niedzielę, ale ja go wczoraj nie oglądałem. Ale obejrzałem go dzisiaj, czyli u mnie to będzie poślizg dwudniowy. Ja bym ten film nazwał osobiście takim tytułem, w ogóle chyba dzisiejszy ten film nazwę takim tytułem Rozmowy przy Martadeli. No bo większość tych dwóch filmów, przez większość tych dwóch filmów, właściwie przez całe te dwa filmy, Konon spożywa martadelę. Gdzie ten porządek, gdzie ten ład i gdzie ta czystość, która jeszcze tydzień temu była robiona na szkolnej? Zniknął ład, porządek, martadela znalazła swoje miejsce na łóżku wraz z bułką, chlebkiem bożym i samym pasażerem tego pojazdu, czyli łóżka. Pasażer, no cóż, kierowca, mechanik i tak dalej, wiadomo o kogo chodzi. Krzysztof, który no, miejsca zamieszkania na razie zmieniać nie ma zamiaru. Łóżko to jego gawra, łóżko to jego dom, łóżko jest dla niego wszystkim, stołówką, jadalnią poczekalnią, ubikacją i tak dalej, i tak dalej. Ja już kiedyś o tym mówiłem, więc tak powinienem zacząć tytuł rozmowy przy Martadeli. I o czym te rozmowy przy Martadeli, przy memłaniu? Takie piękne słowo, memłanie. Wspaniałe, podoba mi się, to cały czas się odnoszę do jednego komentarza. Memłanie, memłać można też Martadelę, można memłać o Szkolnej i memłać masz Martadelę. Krzysztof memłał Martadelę, no i dowiadujemy się na tym filmie, że dostał wspaniałą, piękną, ogromną tablicę nagrobkową. Szara, ciemno-szara, z wygrawerowanym datą, wygrawerowana data urodzin, data też śmierci, 3 maj. 3 maj, to już całkiem niedługo. Naszego Krzysztofa. Ja powiem wam, jak spojrzałem na tą tablicę, to pierwsze, co mi się rzuciło na myśl, że tam niemiecki maczał palce w tym, no bo przecież niemiecki jest od nagrobków, ale to chyba nie on, to chyba nie jego pomysł, no ale tak rzuciło mi się od razu na głowę, że mogło być to pomysł niemieckiego, no bo on się tym zajmuje. Ktoś musiałby się mocno natrudzić, żeby taką tablicę przyszykować, zamówić, wygrawerować, jeszcze to wszystko pomalować. Przecież na to wszystko trzeba i umiejętności, i specjalnych maszyn chyba, no i talentu malarskiego, bo to przecież te literki i cyferki maluje się chyba ręcznie, nie z automatu, no bo każdy napis jest inny. Więc od razu na głowę mi przyszedł niemiecki, ale nie sądzę chyba, że to on, bo tam była tam wysyłka jakaś i tak dalej. Ktoś widocznie taką tablicę musiał zamówić, a taka tablica to też może nie sama duża tablica, bo ona nie była wielka, ale trochę kosztuje. Więc albo ktoś się specjalizuje w takich tablicach, <laughs> albo no trochę, jak to się mówi, wykosztował się, żeby taką tablicę zamówić. Piękna tablica, data myślę, że nie będzie się zgadzać, <clears throat> ale dla Krzysztofa daje do myślenia. Data tam jest chyba dość jeszcze zegarek z odpowiednim czasem i tak dalej, i tak dalej. No i na tym na początku skupiali się na tym pierwszym filmie. Też dowiadujemy się z filmu, że pan organista, nikt inny jak Wodzirej organista, znowu zawitał na domku na Szkolnej i to faktycznie on przyniósł tą tablicę, bo ta tablica wraz z innymi paczkami leżała, słuchajcie, pod bramką Konona. Natomiast organista poprzynosił te wszystkie rzeczy i kolejna myśl, jaka mi się rzuciła, no oczywiście nabrudził, bo tam zarzuca Aaron, że zostało nabrudzone. Oni tam pięknie tak sprzątali tydzień wcześniej sprzątali, a po tygodniu przyszedł organista i nabrudził.
Ale to nie o to chodzi dla mnie, bo ja, słuchajcie, tak przemyślałem sobie, skoro był organista, to ciekawe, czy on zdążył jeszcze zajrzeć w te worki. Bo pamiętajcie, te worki po sprzątaniu, te czarne worki po sprzątaniu, gdzie było kupa artefaktów różnych. Naprawdę ktoś, kto by to przejrzał, to by tam niezłe kąski mógł wyciągnąć. I darmo, darmo dali. Taka wyprzedaż darmowa. I ja się zastanawiam, skoro organista tam był, czy on tam przypadkiem w te worki swojej głowy nie zanurzył. No bo on lubi potem takie rzeczy sprzedawać, przecież wiemy, organista, tu się nie ma co obrażać, po prostu to są zwykłe fakty, no. Sprzedawałeś inne rzeczy Konona, które było ci o wiele ciężej zdobyć, a to było darmówka. I ja się zastanawiam, skoro był tak organista, z tymi paczkami wnosił te paczki, to może coś i tam wyniósł z tych worków. O ile zdążył, no bo wiadomo, te worki długo stać nie mogły, a to tydzień był już, więc może być taka sytuacja, że też nie zdążył, no i przegapił ogromną szansę na to, <laughs> żeby się trochę wzbogacić. No ale mniejsza o większość, to już myślę, że jest problem organisty. Potem jest gadanie właściwie o wszystkim i o niczym na tym filmie. Na koniec są trochę żale do widzów, że są zniesmaczeni, że się tam nic nie dzieje. No, panie Jacku, bo faktycznie tam się na Szkolnej nic nie dzieje. Czego przykładem jest film następny. No bo co tam się tak naprawdę dzieje, panie Jacku? Tam się nic nie dzieje. Nikt tu nie wymaga od tego, żeby Konon skakał na głowie, bądź ten tańczył w spódnicy kankana na stole. Wiadomo, że tego Konon nie zrobi, ale chodzi też, no, o to, nie no, chodzi o pomysł, no. No nie mówmy, panie Jacku, że tu nikt nie macie żadnego kompletnie pomysłu, nie? Żeby cokolwiek robić. No chyba że sam Konon nie chce kompletnie nic robić, no to wtedy macie problem ogromny, bo nie będzie pomysłu żadnego. Niestety sami z siebie nic nie dajecie, a Konon z siebie sam nie jest nic w stanie dać. I tu nie ma mowy, bo tutaj było przytaczanie, że skakanie na głowie i tak dalej, albo tańczenie na stole. Nie no, to nie przesadzajmy o takie rzeczy, nikt nikogo nie prosi. Kto by tam tańczył na stole albo skakał na głowie, no nie, nie no. Z tego co pamiętam, to na głowie czy też na rękach to stawał kiedy? Kto ostatnio? Podczas Alkolajtów? Cholera, wyleciało mi z głowy, ale on też gościł u Konona. Rafatus. Rafatus, tak, on był z Marlenką przecież na Szkolnej. Przecież chyba nawet wtedy ja chyba nawet na chwilę zawitałem. Tak, był, pamiętam.
To on stawał na głowie, no więc my to nie wymagajmy tego od Konona, bez przesady. Nie wymagamy też alko imprez, bo tutaj Aaron zaproponował, żebyście panowie, najlepiej to, żeby oni się wszyscy napili. No nie, no to jakbyście wypili, to już ja bym musiał się przyłączyć do was, bo to sami pić nie będziecie, to już wtedy ja przyjdę i zaczniemy pić w trójkę. O wtedy to by się działo dopiero, jakby Aaron pił, ja bym dołączył i Konon. Ale tak sami to nie, sami to nie odpada. Sami nie pijcie, bo to nie ma sensu, alkohol szkodzi zdrowiu i nic z tego dobrego nie wychodzi. Także te pomysły odpadają, ale możesz, Aaron, panie Jacku, panie Aaronie, możesz pan kombinować dalej? Trzy pomysły jakieś weszły, tańczenie na głowie nie, skakanie na stole nie, picie alkoholu też nie, ale można dalej kombinować, może coś fajnego wpadnie do głowy. I to tyle z pierwszego filmu, słuchajcie. Tyle z pierwszego filmu. I nic więcej. Ale na to, że pomysłów panowie w ogóle nie mają, no to przykładem był film numer 2. Bo na filmie numer 2 jest czytanie przez cały film, czytanie listu na temat, nie na temat, tylko od osoby, która wysłała ten wspaniały, tą płytę nagrobkową, bądź też nie wiem jak to się nazywa. I przez cały prawie film Konon spożywa martadelę, dogryzając w międzyczasie cukierkiem czekoladowym, czego mu kompletnie nie wolno. I tutaj właśnie, widzowie drodzy, macie przykład, jak to działa u Konona, że nawet przy Aaronie Konon się kompletnie nie hamuje, żeby żreć to, czego mu kompletnie nie wolno, a mianowicie słodycze. No i teraz pomyślcie sobie, co się dzieje, kiedy wychodzi Aaron poza piękne ogrody szkolnej. <laughs> Tak bym powiedział. Chociaż tam chyba jeszcze nic nie rośnie. <clears throat> O ile w ogóle. Ciekawe w ogóle, czy tam te ziemniaki wyrosły w tamtym roku sadzone. Czy oni panowie nie przegapili zbiorów? Może warto zajrzeć teraz pod tą ziemię, grzebnąć i czy tam przypadkiem jakiś ziemniak się nie zaląkł i nie przezimował w tym w zimie. Pamiętacie, w tamtym roku ziemniaki sadzili. Ale wracamy jeszcze do Konona. Także sami teraz widzicie, jak to wygląda, że Konon nawet się nie hamuje przy Aaronie i wpiernicza jakiegoś cukierka i gdyby pewnie Aaron nie zwrócił mu uwagi, pewnie zeżarłby ich z pięć. Pewnie zrobił to po wyjściu Aarona, więc tutaj naprawdę jeszcze raz macie ostry dowód na to, jak Konon głęboko ma, jak to się mówi, zalecenia lekarskie, jak głęboko w nosie ma to, co mu mówią, żeby jakoś go przekonać, żeby jakkolwiek funkcjonował. Więc Ja też bym tutaj nie dał rady. Szczerze, nie dałbym rady. A wiem, że na mnie by wlało się wtedy całe te pomyje, że to ja się z nim źle opiekuję. No tak by było. I ja to wiem. Ale dobra, wracamy do tego drugiego filmu. No przez cały, cały film jest czytanie tego listu od właściciela, bądź też nabywcy, bądź też wykonawcy tej tajemniczej tablicy nagrobkowej. I ja tak siedziałem, słuchałem i słuchałem i słuchałem i słuchałem i w pewnym momencie poczułem się jakby Jacek książkę czytał. I wpadła mi myśl do głowy, może Jacku zacznij czytać jakieś powieści dla nas, na przykład Krzyżacy, Potop. Lepiej niż te listy, bo przynajmniej ten każdy odcinek nikt nie będzie musiał za to płacić, bo e-booki kosztują, może czasami są za darmo, ale w większości chyba przypadków kosztują. Albo jakieś romanse można czytać. Mi się wydaje, że to lepiej by wyglądało, gdybyś czytał na przykład takie romanse dla nas. Przynajmniej dla kobiet by było fajniej, jak oglądają, a na pewno kobiety jakieś oglądają, niż takie listy. Dla chłopaków mógłbyś, bądź też dla męskiej publiczności, o tak bym bardziej powiedział, mógłbyś przeczytać na przykład, była seria taka kiedyś wojennych książek, malutkich książeczek, taka moja kartka, nie wiem, nie wszyscy widzowie pamiętają, ale ci starsi na pewno, była taka seria Tygrysa i tam były takie małe, krótkie książeczki, opowieści o różnych wojennych tam sytuacjach i zdarzeniach z drugiej wojny światowej. To była kolekcja Tygrysa, tak się nazywało, bo one z przodu na okładce był taki mały obrazek tygrysa. Starsi widzowie na pewno pamiętają. I to gdybyś dla nas poczytał, ja bym to posłuchał. Bez kitu, kurde, słuchajcie, mówię wam, ja bym tego posłuchał. I bym czekał na następny odcinek z taką... Z czym ja bym czekał na następny odcinek? Z radością! Z radością bym czekał i niecierpliwie na następny odcinek takiego Tygrysa, bo mi samemu nie chce się czytać. A jak już masz czytać 25 minut list, to warto jednak chyba zainwestować w jakąś książkę. Komiksów nie, no bo tam są obrazki, ale na przykład jakaś książka Tygrys albo, nie wiem, Potop. Ja nie czytałem Potopu, przysięgam. Nie czytałem też Krzyżaków, więc jak ktoś by mi tak poczytał, dlaczego nie? Pana Tadeusza, dlaczego nie? Chętnie taki odcinek, ale ile to by było czytania, ile odcinków by powstało. I Krzysztof by był zadowolony. Mógłby komentować. I już jest pomysł. I mógłby komentować tę sytuację z książki brane. Z książki. A mało w Polsce ludzi książki czyta, więc warto się w to, warto w tą drogą pójść, warto w to zainwestować. O, i już jest pomysł na filmy.
Samo z siebie się zrobiło. Kolejny pomysł, który już z rzędu, który podaję, żeby jakoś wzbogacić, skoro już masz czytać cały film, no to chyba można poczytać też książkę i nawet Krzysztof by się mógł odnieść do jakiejś sytuacji z książki. I to było ciekawe. A tam do listu słabo. Więc tak to przez cały film prawie było drugi. Pod sam koniec Konon stwierdził, że był na badaniach psychotropowych. I ciężko mi to teraz rozkminić, o co chodzi z tymi badaniami psychotropowymi. Wiem, że są leki psychotropowe, ale czy badania są psychotropowe? Trudno mi to stwierdzić i ciężko mi te dwie rzeczy ze sobą połączyć. Czy badania psychotropowe to jest badanie na wykazanie, czy Krzysztof <laughs> bierze leki psychotropowe, czy też nie. Czy też podczas badania podaje się leki psychotropowe dla danego pacjenta i wtedy ten pacjent zostaje badany pod względem ilości leków psychotropowych w jego organizmie. Trudno mi to jest, słuchajcie, rozkminić. Nawet się nad tym nie zastanawiam. Teraz się zaczynam zastanawiać i ciężko połączyć te dwa wątki. Badania psychotropowe. Coś w tym jest. Tam jest ukryta jakaś tajemnica, o której jeszcze Meksyk nie rozkminił. Nie wymemłał. O, przepraszam bardzo. Dostał Konon, o szkurna, widzicie, bym przygapił. Dostał Konon w paczkach nową obrączkę. Nową obrączkę, która wróciła na ten palec po mamusinej obrączce i to nieważne, że to jest nie mamusina obrączka, ważne, że obrączka jest na palcu. I z tego Krzysiek jest zadowolony i z tego tytułu już on teraz roszczeń do obrączki rzekomej mamusinej nie ma żadnych pretensji, bo ma kolejną obrączkę na tym samym palcu, na którym miał. To jest też ciekawe, że już ta mamusina obrączka, ponoć mamusina oczywiście, już jest nieważna. Ważne, że jest na palcu kolejna obrączka i to się właśnie liczy. To był bardzo ważny fakt, który o mały włos nie przegapiłem dla was. Jeszcze dowiadujemy się, że na tych badaniach psychotropowych sprawdzili trzeźwość Krzysztofa i Krzysztof był trzeźwy. I nadal nie mogę połączyć tej badania psychotropowego z wątkiem trzeźwości i badania na trzeźwość. Trudno mi powiedzieć, dlaczego w ogóle badani trzeźwość u Konona, zabierając go z domku Bożego, ale to dla mnie jest dosyć dziwne. No i na sam koniec, tak jak mówiłem o tym memłaniu, no to ja czytam te wymemłane komentarze, bo niektóre są wymemłane niestety, no i słuchajcie, już nie pamiętam tego niku, ale zadał mi pytanie, właściwie nie wiem, czy to było pytanie o mój wyjazd, bo jedna z osób stwierdziła, że póki memłam o Szkolnej, nie, inaczej stwierdziła, że bez memłania o Szkolnej to ja nie istnieję.
Ja cię muszę trochę tu naprowadzić, że bardzo dużo kanałów, jeżeli szkolna się skończy, jeżeli Krzysztof wyląduje na przykład w DPS-ie, jeżeli to się wszystko, ten cały etap zamknie i w ogóle, nie? I zostanie się z tej trójki tylko Mexicano, nie? Który memła o szkolnej. To wierz mi, że wiele, wiele, to się wszystko skończy i ta otoczka się cała skończy, te wojny o Konona i tak dalej się skończą. Wierz mi, że bardzo dużo kanałów będzie miało problem, żeby cokolwiek wymemłać. Nie tylko ja, wierz mi o tym. Powinieneś doskonale wiedzieć, bo wtedy już każdy będzie wmemłał o byle czym. Chyba że się wszyscy przykleją do mnie i będą memłać o mnie, ale w to nie wierzę. Zresztą nawet bym chyba nie chciał. Więc po pierwsze będzie dużo kanałów miało problem memłać o czymkolwiek, no bo można memłać o różnych rzeczach. Natomiast druga rzecz, która od razu mi przypomniała się, o może tak bym powiedział, przypomniała się, bo to jest dobre, istotne słowo, że te moje memłanie i tak dalej, i te prognozowanie końca mojego meksykańskiego i tak dalej, to już nie pierwszy raz jest. I jeżeli nie jesteś nowoszkolniakiem, a staroszkolniakiem, to powinieneś sobie doskonale przypomnieć, jak to niektórzy memłali na ten temat mojego końca, w momencie, kiedy przestałem chodzić do Krzysztofa. Kiedy faktycznie nasze drogi się rozeszły, kiedy ja już na stałe zamieszkałem w Suwałkach, kiedy faktycznie już całkowicie szkolną przejął Mleczny Człowiek, Sradek, i wtedy już mi wróżono, i to już nie był też pierwszy raz, też mi wróżono koniec kanału. Wróżono mi też koniec kanału, kiedy miałem pierwszą zadymę z Kononem, gdzie nasza przerwa trwała mniej więcej koło roku chyba. Nie pamiętam, który to rok był, bo to już trochę już daleko trzeba sięgnąć pamięcią. 2018 albo 2019. I wtedy to było w tym momencie, kiedy kurde, kiedy właśnie Nero za dużo nie jadł. Kiedy właśnie wtedy nie chodziłem w ogóle na szkolną, w ogóle mi tam nie było. I wtedy też ja wtedy też robiłem lighty, alkolajty, to pamiętam, tego nie musisz mi przypominać. Często trwały 20 minut moje alkolajty, często zerowałem po dwa piwa podczas jednego lighta i zaraz po pół godzinie kończyłem tego lighta. I wtedy też mi często i gęsto wróżyli, że to już jest koniec mojego kanału. Więc to już nie pierwszy raz mi tak wróżysz. Czy ja się tym przejmuję? Nie bardzo. Nie bardzo. Już ci tłumaczę, dlaczego nie bardzo się tym przejmuję. Żebyś już mi nie zadawał tych pytań takich wiesz, nawet niepodchwytliwych, nie wiem, próbujących mi dogryźć albo coś, no ale to tak słabo idzie to.
Już ci mówię, dlaczego tym się nie przejmuję. Po pierwsze dlatego, żebyś sobie w końcu uświadomił w tej swojej głowie. Mam nadzieję, że rozsądnej głowie. Nie głupiej, nie głupowatej, tylko rozsądnej głowie. Żebyś to sobie raz na zawsze zakodował, że nie jestem zależny od YouTube'a. Więc gdyby nawet taka sytuacja zaistniała, że mój kanał zakończyłby swój żywot wraz z Mlecznym Człowiekiem, przypuśćmy, to wierz mi, że ja przetrwam i na pewno na jakieś podróże przynajmniej raz w roku, może już nie dwa, ale raz w roku na pewno naskrobię jakieś pieniądze. Pamiętaj, zakoduj to w swojej głowie, że ja nie jestem zależny od YouTube'a. Nie postawiłem tym razem wszystkiego na szali i na YouTube. Poszedłem w drugą stronę. YouTube jest moim dodatkiem. I musisz to sobie raz na zawsze zakodować, żebyś się więcej o to nie pytał, bo to bez sensu. Więc czy będę, czy nie będę, to jest mało istotne. I jeszcze trzecia rzecz. Na pewno nie zależy to od ciebie. Bo z tego, co piszesz, to nie jesteś mi życzliwą osobą, więc na pewno nie zależy to od ciebie, czy ten kanał będzie, czy będzie memłane o tym, co było, czy będzie memłane o tym, co jest, czy będzie memłane o tym, co będzie. To jest niezależne od ciebie. To zależy ode mnie. I czy kanał będzie, czy nie będzie, zależy też od tych widzów, którzy są ze mną. Ale na pewno nie od ciebie. Więc najmniej masz tutaj do gadania. I jeszcze jedna rzecz. Kiedyś, niedawno całkiem niedawno mówiłem, powtarzałem, że właśnie tak to jest, że jak coś komuś mówisz, to zawsze ktoś będzie to próbował zrozumieć tak, jak dla niego jest wygodne. I wczoraj rozmawiałem, opowiadałem o tej sytuacji całej z tym odejściem ze szkolnej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w komentarzu, chyba nawet ten memłak, przepraszam, nie będę obrażał, ten pan, co memłał mi w komentarzu, napisał to chyba nawet on, że napisał, że o, mówiłem wam, że napiszę, że sam odszedł. Widzisz, zrozumiałeś to tak, jak chciałeś zrozumieć. I już z tego wnioskuję, że nie jesteś osobą dla mnie życzliwą. Bo fakt jest taki, że nie odszedłem sam. Bo w dużej mierze przyczynił się do tego Mleczny. Ale nie wyobrażam też sobie sytuacji, w której Mlecznego by nie było, a ja bym tam zapierniczał Codziennie? Z Suwałk? I z powrotem? Pociągami? Samochodem? Wątpię. Wątpię w to, żeby mi się tak chciało aż zapierdzielać. Ale ty tego i tak nie zrozumiesz, bo ty masz swoją wersję wydarzeń. Bez względu na to, to co ja myślę i to co ja wiem, to co w mojej głowie siedzi, to i tak twoja racja będzie bardziej sprawiedliwa. Bo ty tak uważasz i nieważne jak jest w rzeczywistości. Więc powiem krótko, możesz myśleć co chcesz, ale jeszcze raz powtarzam. W dużej mierze przyczynił się Mleczny Człowiek, Sradek Jacek do mojego odejścia, natomiast nie w 100%, bo złożyło się do tego jeszcze kilka rzeczy naraz. Między innymi przeprowadzka do Suwałk. Przez to ja już nie mogłem odwiedzać Konona codziennie, tak jak kiedyś, jak mieszkałem w Białymstoku. I to chyba może zrozumieć każdy, kto chociaż trochę ma rozumu w głowie. I mam nadzieję, że go masz. Pozdrawiam cię serdecznie. I was wszystkich też pozdrawiam i Mexicano TV zamyka wam drzwi. I tyle.